Szósty dzień stycznia dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Piękny, świąteczny czas. Cudna zima w lesie, no i wielu spacerujących. Bo dzisiaj święto Trzech Króli, więc wiadomo, że jeszcze wolnizna od pracy. Śnieg cudowny, słońce. A i temacik do rozważań to ja mam taki, powiedzmy sobie, bardzo osobisty. Skrzący śnieg. Zawsze kiedy widzę ten cudownie błyszczący śnieg, bielutki, a skrzący się od mrozu, przypomina mi się pewna scenka z dzieciństwa. Zimowe popołudnie. Ja z mamą wracam od cioci Luci, która tak naprawdę miała na imię nie Lucyna, tylko Leokadia, bo nie lubiła swego imienia. Więc mówiliśmy do niej ciocia Lucia, Lucyna. No i wracałyśmy z mamą, pamiętam ten skrzący śnieg, skrzypiący pod butami. No i moja mama, śliczna, młoda. I pamiętam, miała taką jesioneczkę dopasowaną w talii. Wyglądała tak pięknie. No i chciała, żebym nie zmarzła w czasie tej małej wędrówki do tramwaju, więc żeśmy podskakiwały. Hopsa, hopsa, hopsa. Pamiętam moją mamę, no byłam bardzo zdziwiona, bo to nie były czasy, kiedy... <clears throat> No, mrozek, jak mnie drapie w gardło. To nie były czasy, kiedy rodzice bawili się z dziećmi. No to sytuacja taka, że mama podskakuje razem ze mną, była dla mnie wprost niesamowita i zachwycająca. Ech, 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 czułam się taka szczęśliwa. Śmiałyśmy się obie z tej zabawy rozgrzewającej, a ja zapamiętałam na zawsze już chyba właśnie tę cudowną scenkę, kiedy wracam zimowym popołudniem z mamą, a śnieg skrzypi pod butami i pięknie się błyszczy. No, już od wieczornych świateł latarni, a dzisiaj skrzy się od słońca. Przepiękny dzionek. Przepiękny. I ten miły obrazek w głowie, który napawa mnie nostalgią, rzecz jasna, za dzieciństwem Za przeszłością, za tym czasem, kiedy człowiek myślał, że wszystko jest na pewno i na zawsze. A rodzice? Rodzice to był ktoś, kto nie miał prawa ani chorować, ani umrzeć. A, a gdzie? Absolutnie. Do głowy to nie przychodziło nikomu, że coś takiego mogło się dziać. No i tak w istocie było. Rodzice nie, nie mieli czasu na jakieś tam chorowanie. Pamiętam, jak mama zachorowała pierwszy raz za pamięci mojej na zapalenie płuc, to było okrutne przerażenie moje i mojego brata. No jak to? Przecież rodzic to nie choruje. To od chorowania to <laughs> są dzieci najwyżej. A byłam dzieckiem, które nie chorowało w ogóle. Wszystkie choróbska brał na swoje plecy mój brat. Łomatko! A dzisiaj to siedemdziesięcioletni pan, który cieszy się naprawdę dobrym zdrowiem, a widocznie w dzieciństwie przechorował wszystko, co tylko mógł. Pamiętam nawet moje dąsy, kiedy ja zachorowałam na ospę i to był początek lata, jeszcze, jeszcze, jeszcze szkoła była i, i co? I nikt się mną za bardzo ani nie interesował, ani nie przejmował. I wtedy mówiłam z wyrzutem, no tak, jak on był chory, to wszyscy lataliście koło niego, a tutaj to o. Wspominam to jak dzisiaj, jaka byłam rozżalona, a moja ospa w porównaniu do ospy mego brata to było nic. A ten tak przechorował, że wszyscy byli w panice. No i tak. Zawsze ten skrzący śnieg przypomina mi ten cudny obrazek z dzieciństwa i moją młodziutką, piękną mamę. Tak właśnie. A dzisiaj, idąc tutaj, właściwie myślałam, że żadnego filmiku nie popełnię, bo myślę sobie, o Jezu, no po czym tu ja będę gadać? Wszystko powiedziałam, wszystkie mądrości, jakie miałam do powiedzenia, to już dawno, dawno wypowiedziane po tysiąc razy, no i co tu gadać? Ale ten skrzący śnieg przywołał ten obrazek z dzieciństwa i bardzo się z tego cieszę. I z tej mojej wdzięczności, że moje dzieciństwo było piękne. Bo jak człowiek jest kochany przez rodziców, to wszystkie niedostatki idą w kąt i wspomina się je z rozrzewnieniem, a nawet z pewnością, że dobrze, że było tak, jak było.
No i tyle w tym temacie. A skrzący śnieg zawsze będzie przywoływał ten obrazek właśnie. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. Z taką właśnie refleksją. Dobrze pielęgnować w swoim sercu takie piękne obrazki.